Grałem postać z, z kompletnie przeciwnego bieguna, czyli sympatycznego przyjaciela Izy Kuny, geja. A później Izę Kunę spotykałem jako ten y, mafiozo i groziłem jej żyletką.
Dzień dobry, nazywam się Natalia Nowecka z Radia S K.
Dzień dobry, zapamiętałem już panią y, Piotra Adamczyk.
Ja jeszcze raz bardzo gratuluję, bo fantastyczna rola.
Jeszcze raz jest mi miło i dziękuję.
E, a więc, czy uważa Pan, że Kazik jest najbardziej negatywną postacią, jaką Pan zagrał?
Kazik jest negatywną postacią na pewno. Natomiast tych ról <clears throat> negatywnych postaci, czarnych charakterów miałem w swojej karierze, tak zwanej drodze zawodowej, spotkań z takimi złolami już trochę. I tak naprawdę wydaje mi się, że Kazik wśród nich ma kilka takich pozytywnych cech, które sprawiają, że nie jest taki do końca czarny. Bo Cyprian Olendzki też troszkę tę postać względem oryginału, czyli postaci literackiej z książki Wojciecha Chmielarza Prosta sprawa, zmienił. Dał jej trochę historii wstecznej, jakiejś retrospekcji, jakiejś miłości nieszczęśliwej, choroby, cukrzycy, jakiejś, jakichś takich elementów, gdzie trochę żałujemy tego człowieka, bo on mógł być dobrym człowiekiem, on mógł nie wdepnąć w bagno zła.
Mało kto rodzi się zły.
Prawda, mało kto się rodzi zły i potem nas życie w jakiś sposób kształtuje. Nasze wybory, nasze decyzje, nasze błędy, wypadki, przypadki, no, różnie bywa.
Traumy.
Kazik też ma swoje usprawiedliwienie jakieś pewnie na to, że jest tym, kim jest. Ma wyrzuty sumienia, jak kogoś zamorduje. No ale musi, bo przecież prowadzi biznes.
No właśnie tak mówi Pan o tej bardziej ludzkiej stronie Kazika. I o to właśnie też chciałam zapytać, bo ja oglądając ten serial, ja zazwyczaj mafiozów postrzegam bardzo negatywnie, a jednak no, nie trudno zauważyć, że Kazik ma trochę takiego ciepła, może z braku lepszego słowa w sobie, że on wydaje się do pewnego stopnia gdzieś tam sympatyczny, plus muszę przyznać, że jest dosyć cierpliwy wobec swoich podwładnych, mimo że tam ich zruga, ale do to, że na przykład Czacha przeżył pierwszy odcinek, to uważam za niezły wyczyn. I właśnie chciałam zapytać, czy, czy takie było założenie, czy to był cel, żeby go uczłowieczyć?
Tak, to był też ten pomysł Cypriana na to, jak odróżnić tę postać od oryginału z książki. Jego poczucie humoru na przykład, które także powoduje to, że sympatycznie nam się go ogląda, że to jest troszkę i śmieszne, i straszne. Takie było założenie. Mówię też z pierwszych recenzji, które zbieram od osób, które ten serial widziały. Nie cały, bo sam widziałem trzy odcinki.
Ale widziałem także odcinki wraz z widownią, co było wyjątkowym prezentem dla nas, aktorów, bo zwykle role serialowe, no po prostu my mamy to, co możemy sobie zorientować się, jak to poszło, to jest oglądalność najwyżej. Te słupki skoczyły, no to dobrze, ale jak kto przeżywał dany moment, daną scenę, tego nie czujemy, a w momencie, kiedy się obejrzy taki serial wraz z widownią, no to, to, to jest ten taki moment, uff, zadziałało, o, to dobrze zrobiliśmy, tak, to tutaj był śmiech, a tu teraz są przerażeni, a tu się wstydzą, że się śmiali, super.
Mhm.
Czyli, czyli zadziałała nasza taka podróż emocjonalna, którą wpisaliśmy w tę rolę, w ten rytm, w ten film.
A czy wsz-
Mówię film, chociaż to jest serial, bo jest to serial z takim bardzo kinowym rozmachem robiony i żałuję bardzo, że nie powstała wersja kinowa, bo ten serial mógł mieć także swój taki jednoodcinkową pigułę, która na pewno byłaby niezwykle miło, dobrze oglądanym filmem.
Mhm. Mhm. A czy wszystkie żarty były stricte w scenariuszu, czy trochę improwizowaliście na planie?
Najczęściej te dobre żarty rodzą się na planie, bo są, jak wynikają z tu i teraz, z sytuacji, która się nagle zdarzyła. Czasami są takie żarty, których się nie da opowiedzieć, nie da się ich wpisać. One po prostu wynikają z jakiegoś, yy, z jakiejś nagłej myśli, która przychodzi aktorowi. Całą, cały cymes w tym, żeby ci, którzy są odpowiedzialni za atmosferę na planie, taką atmosferę stworzyli, żeby to żarło, żeby się, żeby się aktorzy mogli przebijać piłeczkami, troszkę improwizować.
Mhm.
Cyprian jest takim kapitanem, który pozwala pływać troszkę po swojemu i daje na to oddech i czas. Poza tym nad tymi rolami pracowaliśmy i poprzez próby, i poprzez takie wyjazdy. Byliśmy wcześniej w Jeleniej Górze, też szuka, oglądając lokacje, szukając inspiracji, szukając tych postaci, jakichś prawdziwków z tamtych stron. I wiele takich spotkań z tymi ludźmi też wpłynęło na pewno na, na, na te role, na jakieś pomysły, na jakieś drobne rzeczy. Trudno jest to nawet teraz powiedzieć, które kwestie są zaimprowizowane, które to też nie o to chodzi, bo to jest zbiorowa praca nas wszystkich i każdy do tego dołożył jakąś cegiełkę. Z niektórych cegiełek sam osobiście jestem bardzo dumny i jak oglądając później taki film, mówię, o, to ja, to ja wymyśliłem. To najbardziej mnie zawsze raduje.
A inspirował się pan jakimiś fikcyjnymi albo prawdziwymi mafiozami, kreując postać Kazika?
Nie. Myślę, że ten zawód to też jest zawód zbudowany na, na wyobraźni. Pewne rzeczy tworzymy instynktownie. Przecież jesteś, żyjemy w tym jakimś środowisku kulturowym, z którego czerpiemy. Oglądamy jakieś filmy, które też nam się przekładają na jakieś wyobrażenie o tamtym świecie. Znamy jakichś ludzi też pewnie. Ja zbierałem to z takich instynktownych swoich doświadczeń, wspomnień, nie wiem, jakiegoś wyglądu. Ten moment, kiedy się człowiek przygotowuje do roli, to jest moment takiego otwarcia mózgu na wszystko pod tym kątem. To jest troszkę, to jest ta, ta,
Właśnie chciałam zapytać, jak się pan przygotowywał do tej roli, no bo metamorfoza jednak była.
to jest troszkę taki moment, kiedy się wrzuca w tę swoją wyszukiwarkę mózgu jakieś hasło i pod kątem tego hasła skanuje świat i rzeczywistość i jakieś tam spotkania, momenty zwykłe, codzienne. Ale przecież my też opowiadamy o zwykłości, codzienności życia tych bohaterów. I to też jest fajne, że to nie są sceny takie, gdzie teraz strasznie, czy oczywiście niektóre z takie sceny są, tu jest scena zabójstwa, tu scena pościgu, są kluczowe z, z momenty z życia tych ludzi, ale to, co daje serial, to jest ten czas. Jest sześć odcinków, więc nagle możemy się zatrzymać nad zwykłym dniem Kazika.
No i zobaczyć, co Kazik robi, kiedy akurat nie wydaje rozkazu swoim podwładnym.
Tak, zobaczyć go, co robi, jak sapie, jak jest sam. I on nagle ogląda jakieś wspomnienia, swoje filmy nagrane jako nastolatek. I się niezwykle wzrusza i to mnie najbardziej pociągało w tej postaci, to najbardziej jakby doceniłem w tej adaptacji mm, Cypriana, że on dał takie momenty oddechu, takie, że naprawdę tego Kazika zaczynamy lubić. Nie widziała pani jeszcze tego odcinka, ja też nie, ale naprawdę bardzo liczę na ten czwarty, gdzie, gdzie on wychodzi na prowadzenie troszkę i tam zaczynamy go lubić, bo no widzimy w nim taką, Boże, coś, co poszło nie tak?
<laughs> Zagubioną owieczkę.
Dlaczego? A mógł być taki fajny. Poza tym, no to jest film. To, co mieliśmy zrobić, co, jakim było naszym zadaniem, no to jest stworzyć tak interesujący serial, żeby państwa widzów przykuć trochę do własnych foteli, kanap i żebyście koniecznie kliknęli na następny odcinek, bo, bo i to jest cudowne właśnie, że takie, takie informacje dostaję, że ci, którzy mieli okazję obejrzeć te pierwsze odcinki, no już są, że tak powiem, złapani na haczyk i będą <laughs> oglądać dalej.
No ja bardzo czekam na następny. Ba- w życiorysie Kazika bardzo zainteresował mnie fakt, że on był kiedyś policjantem. I jak pana zdaniem, poza koneksjami, jakie mu to daje, jak to wpływa na konstrukcję jego postaci i to, jak my ją odbieramy jako widzowie?
Bo to dosyć istotny szczegół.
Cyprian tak sobie rzucił, bo to jest też taka szkoła w przygotowaniu do roli, żeby sobie wymyślić życiorys, co się stało, że ten Kazik jest tu, jaki jest, gdzie się urodził, co, co przeżył. No i tak rzucaliśmy takie luźne myśli, między innymi ten pomysł na, na jego przeszłość policyjną. Wymyśliliśmy sobie, że on pewnie jakąś mafię starał się aresztować i był sam śledczym, który doszedł, że tak powiem, zorientował się, jak to wszystko działa i w końcu ta mafia go sk- z- sama skrzywdziła, stąd prawdopodobnie ten złamany nos. I postanowił się zemścić, eliminując szefa tej mafii, wchodząc w jego buty i tak naprawdę przejął jego interesy. Być może jest to świetny scenariusz na spin-off do tego filmu.
Uważam, że jest.
<laughs> Więc, więc tfu, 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 chętnie bym wskoczył w tę otytą skórę Kazika jeszcze raz.
Naprawdę uważam, że jest. A woli pan grać złoczyńców czy pozytywnych bohaterów?
Ja lubię grać. I wie pani co, taka, taka zmienność tych propozycji jest najfajniejszą rzeczą. One przypływają czasami właśnie takimi przypływami, no, role w sutannach, tak? Potem akurat tutaj zrezygnowałem z tej drogi i myślę, że dobrze zrobiłem, bo dzięki temu dostałem jakieś kolejne. Później byłem tym etatowym aktorem Tadeusza Lampki w komediach romantycznych, czego nie żałuję, bo to też ogromne doświadczenie grania głównych ról, czasem takich trudnych ról, bo, bo wpisanych w jakiś taki schemat, z którego starałem się na różne sposoby wychodzić, dając tym postaciom jakąś charakterystyczność, a nie tylko taki lovelas romantyczny, tylko właśnie jakaś, jakieś poczucie humoru, coś, coś spoza, spoza takiego sztampowego postrzegania tak zwanego amanta. Zresztą trudno było to tak sztampowo zagrać, po prostu w moim wypadku. I co dalej? I dalej nagle ta sytuacja taka, że już gdzieś um, wiedziałem, że jeżeli dłużej pozostanę w, tylko w tym przedziale, no to trudno mi będzie otrzymać propozycje do, do, do ról festiwalowych. Jeszcze takich, że zresztą ról nie grałem. To jest pewnie coś, co do, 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 do czego bym dążył może kiedyś po siedemdziesiątce w jakimś festiwalowym filmie zagram.
Wszystko przed panem.
Natomiast potem nagle ten moment, kiedy zacząłem odmawiać i dzięki temu została jakaś luka, udało się na tę amerykańską taśmę rzutem się rzucić.
Ja nie jestem wielką fanką Marvela. <laughs>
Bardzo się cieszę. I faktycznie po tym, po tym przyszły takie dary w postaci bardzo skrajnych ról. Nie wiem, czy mogę się tutaj teraz pochwalić tym, co na, na nadchodzi.
A jak najbardziej, proszę.
<clears throat> Ale sama pani była na planie U F O i to też jest taki serial, który myślę zainteresuje widzów niedługo. Tam się przenieśliśmy w lata osiemdziesiąte i jestem prezenterem telewizyjnym poszukującym U F O.
Yy, w, też dla Netflixa zagrałem u Maćka Pieprzycy w, w, w filmie Idź przodem, bracie. Wprawdzie taką poboczną postać, ale także mającą swoje mocne sceny.
Te poboczne postacie bardzo często budują w ogóle film.
Czasami budują, to kreatura prawnicza, można powiedzieć, yy, ta moja postać. A potem, cóż, razem z Kazikiem, którego przygotowywałem i, i grałem, przyjeżdżałem na plan Klary i grałem postać z, z kompletnie przeciwnego bieguna, czyli sympatycznego przyjaciela Izy Kuny, geja. A później Izę Kunę spotykałem jako ten mafiozo i groziłem jej żyletką, więc to był jakiś taki trochę miszmasz dla mnie bardzo trudny. Z, z, uzda, u, uzmysłowiłem sobie, jak, jak, nie, jak w, w, bardzo trudne jest to, w, w, to uwierzenie w siebie, w tych różnych osobach i żonglowanie nimi, bo co innego jak się gra różne role w teatrze i ma się je w repertuarze, tego wieczora gramy to, następnego to, ale, to jest, ale tu, kiedy się szuka tej postaci, kiedy się nią myśli i jest, i, i, to, to było bolesne.
Skrajnych.
No to było dla mnie bolesne i, i cieszę się, że też te postaci były tak skrajne, bo to było tak jakby rozmawiać w dwóch kompletnie różnych językach, jakimś azjatyckim i jakimś afrykańskim. A, a jakie jeszcze role? S S Man w, w takim serialu o Krystynie Skarbek. W filmie, przepraszam, nie serialu, więc przez to, że w filmie to może bardziej właśnie taka sztampowa postać czarnego charakteru. Kto wie, czy nie najczarniejszy w moim, w moim repertuarze do tej pory. I przez to, że film to także bez tych momentów zerknięcia w jego życiorys i opowiedzenia więcej na ten, ten temat tego, tej, tej postaci. Listy do M sześć już, czyli Szczepan.
O, ja czekam, bo ja bardzo, ja uwielbiam wątek pana postaci w listach do M. <laughs> Zawsze na niego czekam.
I wymieniając to, czym Państwa zanudzę w najbliższych miesiącach, to Zakładnicy. Znaczy, mam nadzieję, że nie zanudzę, to żartuję sobie oczywiście, teraz trzeba mówić, uwaga, żart. Yy, czyli Zakładnicy dla Polsatu, tam jestem emerytowanym atekowcem, ale na szczęście emerytowanym, więc nie musiałem być w takiej formie fizycznej jak Mateusz Damięcki w Prostej sprawie. Yy, niemniej jednak jako emerytowany, no wciąż biegałem i strzelałem. I też ten bohater mój postawiony jest przed takim momentem, gdzie musi ze stróża prawa przejść na drugą stronę. To serial Zakładnicy. I coś dalej jeszcze mam. Mnóstwo rzeczy kręci się, prawda?
Ale muszę przyznać, niezły miszmasz. A czy zgadza się pan ze stwierdzeniem, bo wiem, że wielu aktorów tak uważa, nie jeden mi zresztą to powiedział, że złoczyńców gra się trudniej niż pozytywne postacie. I zgadza się pan z tym?
Ja wydawałoby mi się, że jest odwrotnie.
Pozytywne postaci są gdzieś przewidywalne. Czyli jakby to dobro bywa nudne, bo wiemy, jaki, czego, czego się spodziewać, jaki jest wektor działania człowieka, który jest nieskazitelny.
Czego się spodziewać?
Dlatego te pozytywne postaci fajnie jak mają czarną swoją stronę, a te czarne charaktery, które są znowu efektowne, które są nieprzewidywalne, więc je oglądamy trochę w takim napięciu, co czeka. No ten Kazik potrafi zabić swojego y, pracownika, bo nie usłyszał strzału, bo nie wszedł w porę. Potrafi nagle z nie wiadomo skąd wyjąć żyletkę i, i kogoś zamordować. Jest nieprzewidywalny, więc nigdy nie wiemy, kiedy ta żyletka znowu błyśnie w jego rękawie. Mm, I to jest efektowne. Ale z drugiej strony też ciekawsze, jeżeli ma te ludzkie cechy i wzbudzamy w widzu te wyrzuty sumienia, kurczę, ja go polubiłem, a nie powinienem.
A nie powinienem.
Ale to nie jest ocena moralna, to jest rozrywka. Ale także taka rozrywka, która nie jest tylko, tak to się mówi, tanią rozrywką, że po prostu e, nic nam po tym serialu nie zostanie. Ja myślę, że to jest rozrywka także intelektualna, że próbujemy, nowocześnie powiem, rozkminiać troszkę, jak ta fabuła została opowiedziana. Tam skacze troszkę czas akcji.
Tak.
To jest serial wymagający od widza. To jest dla mnie największa przyjemność, że tak jak czyta się ten kryminał, no kto zabił, o co chodzi, dlaczego tak...
I każdy szczegół ma znaczenie.
I każdy szczegół ma znaczenie i jeżeli tam widzimy, jak u Czechowa, tę strzelbę, to ona w końcu wypali. Tu ta żyletka też świśnie.